Zakończyła się kontrola w Zakładzie Usług Komunalnych. Wykrytych zostało wiele nieprawidłowości, które w najbliższym czasie będą wyjaśniane. Kontrola została przeprowadzona po objęciu stanowiska przez nowego dyrektora Grzegorza Jandułę. Trwała miesiąc. Poprzedniemu zarządowi Zakładu Usług Komunalnych zarzucono brak odpowiedniej gospodarki drewnem pozyskiwanym w trakcie wycinek drzew.
Nie było prowadzone stałe, codzienne, jak w innych miastach Polski, ewidencjonowanie wycinanych drzew i tego urobku, który powstawał. Nie ewidencjonowano go, jeśli chodzi o ilość, nie ewidencjonowano go, jeśli chodzi o jakość drewna. Także to też nie pozwalało określić wartości mienia, które w czasie wycinki staje się mieniem gminy miasta Radomia.
Ponadto kontrola wykazała, że poprzednia dyrekcja dokonywała nieuzasadnionych potrzebami zakupów. Chodzi m.in. o zakup zawieszek na kwiaty.
Sam sens złożenia tego zamówienia pozostawia wiele do myślenia, ponieważ w 2011 roku zamówiono 700 takich zawieszek za kwotę blisko 50 tysięcy złotych. W momencie kontroli na magazynie nadal było 528 nieużywanych i nigdy nieużytych zawieszek na kwotę około 38 tysięcy złotych.
Zgodnie z zaleceniami pokontrolnymi ZUK ma je sprzedać, a ewentualną stratą obciążone zostaną osoby odpowiedzialne za zakup, powiedział wiceprezydent Konrad Frysztak. Kolejnym zarzutem kierowanym w stronę Zakładu Usług Komunalnych jest zakup usług bez zawarcia stosownych umów. Miesięczna kontrola prowadzona była również w Miejskim Zarządzie Lokalami. W jej efekcie ujawniony został brak właściwego zarządzania jednostką. Kontrolujący wykazali m.in. brak należytej windykacji należności.
W 2010 roku należności wobec gminy z tytułu najmu lokali socjalnych i komunalnych to była kwota 12 milionów złotych. W 2014 roku to kwota 24 milionów złotych, także przez 4 lata niestety zobowiązania wobec gminy zostały podwojone.
Kolejny zarzut to brak nadzoru nad zamówieniami publicznymi.
Znowu niedoszacowanie zamówienia publicznego. W tym przypadku zetknęliśmy się z nadzorem nad systemem informatycznym. Jest to złe oszacowanie wartości tego zamówienia. Kolejny punkt to brak nadzoru nad zleceniami, które były zlecane przez jednostkę. Chodzi głównie o odświeżanie lokali, dostosowywanie lokali do potrzeb mieszkańców, brak kontroli nad firmami sprzątającymi.
W związku z nieprawidłowościami ze stanowiska odwołany został dyrektor Tomasz Litwin. Pełniącym obowiązki dyrektora MZL został dotychczasowy wicedyrektor Maciej Kosowski.